Tutaj są jacyś pielgrzymi chyba idą.
Total creepy.
No, ze mną jest Frida i Tori.
Pozdro.
Cicho, cicho Frida. Nie wiem, czy słyszycie. Ej, oni są chyba aktualnie na waszej ulicy tam.
O nie. Chyba są na mojej ulicy.
Tak.
Ale creepy.
No mega creepy. Taką ogólnie maskę Tori zrobiłam. Zawsze. Idą chyba sobie, bo ich coraz mniej słychać.
A ja się jej boję.
No, już ich nie słychać. Yo, yo, yo.
Yo!
Yo.
Yo! <laughs>
Yo. Pa, pa.
A i tak się boję, żeby było.
Pożegnajcie się.
Pa! Pa.
Pa.